Psalm 37, Dawidowy. Nie unoś się gniewem na niegodziwych, nie zazdrość czyniącym bezprawie, bo uschną tak szybko jak trawa, zwiędną jak kępki świeżej zieleni. Zaufaj Panu i postępuj dobrze. Mieszkaj w swej ziemi i dbaj o wierność. Rozkoszuj się Panem, a spełni pragnienia Twego serca. Powierz Panu swoją drogę, zaufaj Mu, a On podejmie działanie. Sprawi, że Twoja sprawiedliwość zabłyśnie jak światło. Twa prawość zajaśnieje jak słońce w południe. Wycisz się przed Panem. Oczekuj Go cierpliwie. Nie złość się na tego, któremu się udaje, na człowieka, który przeprowadza swoje niecne plany. Odstąp od gniewu, porzuć zapalczywość. Przestań się złościć, to prowadzi do zła. Niegodziwi i tak zostaną wytępieni. Ci zaś, którzy oczekują Pana, odziedziczą ziemię. Jeszcze tylko chwila i przepadnie bezbożny. Spojrzysz na jego miejsce, a tam go już nie będzie. Pokorni natomiast odziedziczą ziemię i będą rozkoszować się głębokim pokojem. Bezbożny knuje zło przeciwko sprawiedliwemu, zgrzyta na niego zębami. Pan jednak śmieje się z niego. On widzi, że nadchodzi jego kres. Bezbożni dobili miecza, napieli swój łuk, gotowi są powalić ubogich oraz biednych, wymordować postępujących uczciwie. Ale ten miecz przeszyje ich własne serca, ich własne łuki zostaną złamane. Lepsza odrobina u sprawiedliwego niż obfitość u wielu bezbożnych, bo możliwości bezbożnych będą ukrócone. Pan natomiast wesprze sprawiedliwych. Pan zatroszczy się o dni nienagannych. Ich dziedzictwo trwać będzie na wieki. W trudnych czasach nie spotka ich wstyd. W dniach głodu będą nasyceni, gdyż bezbożni wyginą, a wrogowie Pana, jak trawa na pastwiskach, pójdą z dymem. Bezbożny pożycza i nie oddaje, sprawiedliwy zaś okazuje łaskę i rozdaje. Tak, ci, którym On błogosławi, odziedziczą ziemię, a ci, których przeklina, będą wytępieni. Pan sprawia, że człowiek może iść pewnym krokiem. Cieszy się on jego drogą. Gdy się potknie, Nie zostanie porzucony. Pan bowiem podtrzyma jego rękę. Byłem młody i zestarzałem się, a nie widziałem, żeby sprawiedliwy pozostał opuszczony. Nie spotkałem jego potomków żebrzących o chleb. Każdego dnia lituje się i pożycza, a jego potomstwo cieszy się błogosławieństwem. Stroń od zła i czyń dobrze, a będziesz trwał na wieki, gdyż Pan kocha sprawiedliwy sąd i nie opuszcza jemu oddanych. Przestępcy będą zniszczeni na wieki, a potomstwo bezbożnych zostanie wytępione. Sprawiedliwi odziedziczą ziemię i będą w niej mieszkać na zawsze. Usta sprawiedliwego rozważają mądrość, jego język ogłasza słuszny sąd. W swoim sercu zachowuje prawo swego Boga i nie jest chwiejny, gdy stawiają swe kroki. Bezbożny czyha na sprawiedliwego, szuka sposobu, aby go uśmiercić, lecz Pan nie zostawi go w jego ręku i nie dopuści, by mu wyrządzono zło w chwili sądu. Oczekuj Pana i strzeż Jego drogi. On cię wywyższy, tak, że odziedziczysz ziemię, będziesz oglądał zagładę bezbożnych. Widziałem bezbożnego, okrutnika. Rozpierał się jak dorodne drzewo, ale przeminął. Nie ma go już. Rozglądałem się za nim, lecz nie można go było odnaleźć. Wzoruj się na niewinnym i obserwuj prawego. Przyszłość bowiem należy do niosących pokój. Natomiast przestępcy zginą razem wzięci, bezbożni nie mają przyszłości. Zbawienie sprawiedliwych pochodzi od Pana. On jest ich zabezpieczeniem w czasie prześladowań. Pan ich wspomoże i będzie ich ratunkiem. Uratuje przed bezbożnymi i wybawi od nich, ponieważ w Nim szukali schronienia.